Siema, z tej strony Totalizator Życia. Każdy motocyklista kiedyś zaczynał. Nie ma znaczenia, czy ktoś dziś jeździ sportem, turystykiem czy nakedem. Każdy miał ten pierwszy wyjazd, pierwszy stres, pierwsze momenty, w których człowiek zastanawia się, czy na pewno ogarnia sytuację. I co jest najciekawsze, prawie każdy z nas popełniał bardzo podobne błędy na początku. Wydają się one normalne, logiczne, a nawet bezpieczne. Dopiero po czasie, kiedy pojawia się doświadczenie, człowiek patrzy wstecz i myśli sobie, jak ja mogłem tak jeździć. W dzisiejszym filmie chcę wam opowiedzieć o błędach, które ja popełniałem jako początkujący motocyklista. Skąd się brały, dlaczego nasz organizm tak reaguje, co to może powodować na drodze, jak można nad tym pracować, żeby jeździć spokojniej i przede wszystkim bezpieczniej, bo bardzo często problem nie polega na tym, że ktoś nie umie jeździć, problem polega na naturalnych odruchach, które w normalnym życiu mają nas chronić, ale na motocyklu potrafią zrobić odwrotną robotę. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi z jazdą, ten materiał może Ci naprawdę sporo ułatwić. No to lecimy. Jednym z największych błędów, które robiłem, było poleganie głównie na tylnym hamulcu. Bałem się używać przedniego. W głowie siedziała wizja, że jeżeli nacisnę go trochę mocniej, to polecę przez kierownicę i skończę na asfalcie. Tył wydawał się spokojniejszy i bezpieczniejszy, mniej agresywny. I to jest czysta psychologia, bo mózg wybiera rozwiązanie, które wydaje nam się mniej ryzykowne. Tylko że fizyki nie oszukasz. W momencie hamowania cały ciężar motocykla przenosi się na przód. Przednia opona ma wtedy największą przyczepność i to ona odpowiada za większość siły hamowania. Używając głównie tyłu, hamowałem, ale dużo słabiej. Podczas zwykłej jazdy może się wydawać, że wszystko jest ok, ale kiedy pojawia się nagła sytuacja, nagle brakuje kilku metrów i te kilka metrów potrafi zadecydować o wszystkim. Dlaczego ciało tak reaguje? Bo boi się utraty kontroli, bo chce bezpieczeństwa, chce uniknąć gwałtownych ruchów. Jak nad tym pracować? Trzeba budować zaufanie do przedniego hamulca, ćwiczyć delikatnie, progresywnie naciskanie, zaczynając lekko i zwiększać siłę. W momencie, kiedy kilka razy zobaczysz, że motocykl zachowuje się stabilnie, mózg zaczyna się przestawiać i strach powoli znika. Druga sprawa, która u mnie była bardzo widoczna, to patrzenie za blisko przed siebie. Kiedy jesteś początkujący, skupiasz się na tym, co masz tuż przed kołem. To też jest reakcja stresowa. Mózg zawęża pole widzenia, bo chce szybko reagować na najbliższe zagrożenie. Tylko że jazda motocyklem polega na przewidywaniu, a nie tylko na reagowaniu. Jeśli patrzysz blisko, wszystko wydaje się dziać nagle. Zakręt pojawia się nagle, auto hamuje nagle, ktoś wyjeżdża nagle. Masz wrażenie, że cały świat cię zaskakuje, a tak naprawdę sam odbierasz sobie czas na reakcję. Kiedy zaczynałem świadomie podnosić wzrok i patrzeć dalej, jazda stała się dużo płynniejsza. Nagle miałem plan, wiedziałem wcześniej, co się wydarzy, mogłem przygotować się na sytuację zamiast panikować. Kolejny potężny błąd to napięte ręce i spięte ciało. Adrenalina rośnie, więc mięśnie się napinają. Chcesz mieć kontrolę, więcej mocniej ściskasz kierownicę. Tylko że wtedy motocykl zaczyna prowadzić się gorzej.
Ruchy są szarpane, szybciej się męczysz, trudniej jest precyzyjnie skręcać. I pojawia się paradoks. Im bardziej chcesz panować nad sytuacją, tym mniej masz tej kontroli. Czasami wystarczy na chwilę zwrócić uwagę na swoje ciało, rozluźnić barki, poluzować chwyt, wziąć głębszy oddech i nagle okazuje się, że motocykl jedzie stabilniej i reaguje dokładnie tak, jak powinien. Bardzo długo bałem się pochyleń w zakrętach. W głowie było tylko jedno, jak się za bardzo pochylę, to się wywrócę, więc robiłem wszystko, żeby zostać jak najbardziej pionowo. W efekcie źle dobierałem tor jazdy. Czasem w połowie zakrętu zaczynałem kombinować, poprawiać i robiło się nerwowo. Dopiero z czasem zrozumiałem, że motocykle mają znacznie większe możliwości niż początkującemu się wydaje. Trzeba dać sobie czas i stopniowo budować zaufanie. Najważniejsze jest patrzenie tam, gdzie chcesz wyjechać. Motocykl bardzo często podąża za wzrokiem. Kiedy patrzysz w wyjazd, ciało samo zaczyna pracować lepiej. Innym błędem, który długo we mnie siedział, była wiara w to, że inni kierowcy mnie nie widzą. To wydaje się logiczne. Skoro widzę samochód, to kierowca powinien widzieć mnie. Niestety, w praktyce bywa inaczej. Motocykl jest za mały, szybko się zbliża, łatwo go przeoczyć, kierowcy patrzą, ale nie zawsze rejestrują. Kiedy przyjąłem zasadę, że mogę być dla innych niewidzialny, zacząłem jeździć zupełnie inaczej, z większą ostrożnością, z większym dystansem, z planem awaryjnym. To naprawdę zmieniło podejście do jazdy. Był ten moment, kiedy za szybko nabrałem pewności siebie. Kilka tygodni jazdy, coraz mniej stresu, coraz więcej luzu i nagle pojawiła się myśl, że ja już umiem. To jest jeden z najbardziej niebezpiecznych etapów. Umiejętności zawsze nie są na wysokim poziomie, ale odwaga rośnie i łatwo wtedy o przesadę. Dzisiaj wiem, że zawsze trzeba zostawić sobie margines bezpieczeństwa, zawsze mieć plan B i nie ufać ślepo temu, że wszystko pójdzie idealnie. Patrząc na te wszystkie sytuacje z perspektywy czasu, widzę jedną wspólną rzecz. Większość błędów wynikała z naturalnych reakcji organizmu. To normalne, że się boisz, że się napinasz, że chcesz unikać ryzyka, ale żeby jeździć lepiej, trzeba nauczyć się te odruchy rozumieć i stopniowo je korygować. Świadomość naprawdę robi ogromną różnicę. Kiedy zaczynasz widzieć, co robisz źle i dlaczego to robisz, możesz nad tym pracować, a wtedy jazda staje się bardziej przewidywalna, spokojniejsza i bezpieczniejsza. I teraz jestem mega ciekaw waszych historii. Jaki był wasz największy błąd na początku jazdy? Co zrobilibyście zupełnie inaczej? Napiszcie w komentarzach, bo takie doświadczenia pomagają innym szybciej się uczyć. Jeżeli chcesz więcej takich materiałów, gdzie rozkładamy zachowania motocyklistów na czynniki pierwsze i mówimy o realnych sytuacjach życia, zostaw subskrypcję, zostaw też łapkę w górę, bo to pomaga dotrzeć do większej ilości osób. A jeśli masz ochotę pogadać więcej, wymienić się opiniami albo po prostu być bliżej społeczności, zapraszam do grupy Totalizatora Życia na Discordzie i na Facebooku. Linki znajdziecie w opisie. Dzięki za oglądanie, uważajcie na siebie i szerokości i widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale. Hejka! Obejrz również moje inne materiały na kanale, które pojawiły właśnie Ci się w polecanych.